Czy mamy to gdzieś napisane w naszej konstytucji? Czy było w tej sprawie referendum? Więc polityka migracyjna powinna być zorientowana na taką kontrolę liczb imigrantów, żeby byli na tyle nieliczni, żeby nie tylko nie opłacało się, ale żeby nie było możliwe tworzenie społeczeństw równoległych. One już powstały w Warszawie, we Wrocławiu, w mojej rodzinnej Zielonej Górze i w wielu innych miastach. Po co kontaktować się z Polakami, skoro pracodawca, mając do wyboru morze cudzoziemskich pracowników, narzuci obcy język jako język roboczy w firmie? To się dzieje i w zwykłych firmach budowlanych, i w międzynarodowych korporacjach. Tylko w jednych to jest język ukraiński albo białoruski, a w drugich angielski, zależnie od tego, w czym się specjalizują. To nie jest normalna polityka. To nie jest normalna polityka, że my będziemy teraz prze- przestawiać nasze urzędy na dwujęzyczne, trójjęzyczne czy piętnastojęzyczne. To nie tak powinno wyglądać.